Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj muzycznie, można powiedzieć, bo na recenzję głośników od Edifier. To są te głośniki, które już no pewnie koło pół roku widzieliście koło mojego komputera, jeszcze jak nagrywałem w starym miejscu. Jest to dokładnie model należący do linii Studio R tysiąc sześćset T trzy. R tysiąc sześćset T trzy, bo ta trójka oznacza już trzecią, można powiedzieć, generację tych głośników. R tysiąc sześćset T trzy to zestaw dwóch aktywnych kolumn, każda z nich jest dwudrożna. Mamy otwór bass reflex na środku, plus na kolumnie dodatkowo prawej jeszcze czujnik od pilota zdalnego sterowania. I od tego pilota zaczniemy. Jest to bardzo prosta konstrukcja wykonana z tworzywa, która zapewnia podstawową funkcjonalność. Niestety, tak jak widzicie, obudowa wykonana jest z czarnego, błyszczącego tworzywa, która, jak widać, dosyć łatwo się rysuje. Pod względem wykonania kolumny robią zdecydowanie lepsze wrażenie. Przede wszystkim mamy tutaj konstrukcję wykonaną z drewna, na bokach naturalnego, na froncie z szarą okleiną. Na froncie każdej z kolumn mamy dwa głośniki do góry wysokotonowe, dziewiętnastomilimetrowe z jedwabną kopułką. Na dole zaś mamy głośniki niskotonowe, czterocalowe, czyli stu szesnastomilimetrowe. Poniżej nich znajdują się otwory bass reflex. Obydwie kolumny głośnikowe mają lekko pochylone fronty, dzięki czemu ten dźwięk lepiej trafia do słuchacza. Na kolumnie lewej jedynym złączem jest złącze od kolumny prawej. Wszystkie porty są właśnie na prawym głośniku. Przede wszystkim potencjometry, które producent umieścił na jego prawym boku. Mamy tutaj regulację głośności, diodę sygnalizującą włączenie, wyłączenie oraz dwa potencjometry, jeden do regulacji tonów niskich, drugi do regulacji tonów wysokich. Nie mają one funkcji przycisku. Pozostałe porty złącza umieszczone są z tyłu prawego głośnika. Mamy na stałe przymocowany przewód zasilający dwużyłowy, włącznik, wyłącznik, wyjście właśnie do kolumny lewej oraz dwa wejścia, obydwa jak widzicie R C A. Obydwa głośniki, obydwie kolumny właściwie opierają się na czterech piankowych nóżkach. One są te dosyć solidne, dobrze przyklejone, nie sprawiają wrażenia, jakby miały za chwilę odpaść, natomiast boję się jednak, że z czasem, to jest jakby nie patrzeć, pianka skruszę ją i po prostu odlecą. Dodatkowym wyposażeniem są oczywiście maskownice na front głośnika, generalnie wykonane z materiału szare, czyli w kolorze środka, natomiast ich obudowa, ich szkielet wykonany jest z tworzywa. W otworach, w które wkładamy bolce, mamy jeszcze dodatkowo umieszczone gumy. Te maskownice siedzą bardzo ładnie, łatwo się je zakłada, łatwo się je ściąga, a same wypaść nie wypadną. Oczywiście to, czy je stosować, zależy od Waszych indywidualnych preferencji.
I podobnie, moi drodzy, jak ostatnio, zrobimy sobie taki bardzo poglądowy test dźwięku. Korzystam tutaj z biblioteki YouTube, tak żeby mi nie zablokowali. Także od tej chwili posłuchajcie, jak grają testowane głośniki Edifier Studio R tysiąc sześćset T trzy. Edifier R tysiąc sześćset T trzy to bardzo solidna konstrukcja, która myślę, że zadowoli nawet tych najbardziej wymagających użytkowników pod względem wykonania. Jeżeli chodzi o design, to jest oczywiście kwestia bardzo indywidualna, ja zawsze to podkreślam. Mi osobiście te głośniki przypadły do gustu, zwłaszcza wykończenie bardzo wysokiej jakości w kolorze naturalnego drewna i tylko takie szare wstawki na środku. Mamy maskownice, których nie musimy używać, bo głośniki, jak widzicie, nie mają czego się wstydzić. Jest tutaj kilka bardzo fajnych rozwiązań konstrukcyjnych, które ja chciałbym podkreślić. Przede wszystkim ustawienie pod kątem całego tak naprawdę panelu frontowego. Dzięki temu do słuchacza, który przecież w przypadku komputera siedzi dość blisko głośników, dźwięk trafia bardziej bezpośrednio, jest on lepiej odbierany. Kolejna sprawa, otwór bass reflex na froncie.
Konstrukcje z tyłu mają tą wadę, że w przypadku biurek, które stoją, tak jak na przykład tutaj pod ścianą, niestety te głośniki muszą być doznacznie odsunięte najczęściej od ściany, żeby ten dźwięk był jak najlepszy. W tym przypadku tego problemu nie ma, bo głośnik może być dosunięty praktycznie do samej ściany. Kolejna kwestia to są gabaryty. Te głośniki nie grają tak dobrze jak wcześniej duże testowane przeze mnie konstrukcje też Edifiera, bo niestety, ale tutaj ograniczenie w postaci wymiarów ma oczywiście swoje znaczenie. Natomiast w przypadku biurek mniejszych, gdzie nie macie tyle miejsca, to oczywiście takie głośniki raz, że będą lepiej wyglądały, przynajmniej w moim odczuciu, to przede wszystkim lepiej zmieszczą Wam się na biurku. Będziecie mieli po prostu na nie miejsce. Kolejna sprawa to jest umiejscowienie przycisków do sterowania. Jeżeli chodzi o kolumnę aktywną, to tutaj potencjometry zarówno głośności, jak i do sterowania barwą tonów niskich i wysokich mamy po prawej krawędzi. Jest to jak najbardziej bardzo dobre rozwiązanie, bo nie zaśmiecają nam, przez to nie psują nam designu na froncie, a z drugiej strony są dosyć przyjemnie dostępne, bo wystarczy troszeczkę się nachylić i całość mamy pod ręką. Dla tych, którym oczywiście to rozwiązanie się nie podoba, mamy przecież także pilot zdalnego sterowania, który bardzo często Edifier do swoich głośników dodaje. Są jednak też pewne wady i tutaj właśnie przy okazji przycisków niestety, ale włącznik, wyłącznik jest z tyłu i trzeba po prostu rączką sobie po niego sięgnąć. Mi się to osobiście nie podoba i ja tych głośników prawie że wcale nie wyłączałem. Były cały czas włączone. Ich pobór mocy na szczęście jest na tyle niski, że nie ma to większego znaczenia. I teraz to, co najważniejsze, czyli jakość dźwięku głośników Edifier Studio R tysiąc sześćset T trzy. To jest ta trójka z tyłu, mówi, że to jest już tak naprawdę trzecia odsłona tej serii. I myślę, że producent odrobił pracę domową, bo trudno pod względem dźwięku tym głośnikom coś zarzucić. Oczywiście z uwagi na ograniczone wymiary, wielkość głośnika brakuje tutaj troszeczkę dołu. Ja osobiście odczuwam pewien niedosyt, mimo że jak sami zresztą wiecie, nie jestem jakimś zwolennikiem basu, który przykrywa całą resztę pasma. Tak tutaj w niektórych kawałkach niestety było go mało. Na domiar złego nie możemy sobie doregulować go potencjometrem, ponieważ o ile jeżeli jest w miarę cicho, to troszeczkę tą poprawę uzyskamy, tak w przypadku wyższej głośności głośniki po prostu zaczynają dudnieć. Natomiast pod całą resztą to te głośniki zasługują na duży plus. Bardzo szeroka scena i nie wymagają ich rozstawienia nie wiadomo jak szeroko. Tak jak widzieliście to na filmie, w zupełności wystarczy, aby uzyskać satysfakcjonujący efekt. Oczywiście jeżeli mówimy tutaj o ustawieniu ich na biurku. Kolejna sprawa, czyli wokale i szczegółowość tego pasma. Trudno do czegokolwiek się doczepić. Ja naprawdę bardzo żałuję, że to jest tylko test bardzo poglądowy tego dźwięku, bo wierzcie mi albo nie, ale głośniki są bardzo szczegółowe i potrafią uzyskać szeroką, zadziwiająco szeroką scenę muzyczną, jak na tak nieduże konstrukcje.
Mamy wyraźnie odseparowane także wokale. Te są troszeczkę wysunięte naprzód, ale nie jakoś mocno, e, dominujące. Generalnie głośniki myślę, że nadają się praktycznie do każdego rodzaju muzyki. No oczywiście najgorzej radzą sobie z muzyką klasyczną, no ale tutaj, tak jak podkreślałem i to niejednokrotnie, rzadko które głośniki, e, spełnią tak naprawdę wymagania osób, które tego typu muzyki po prostu słuchają. Jeżeli chodzi o muzykę taneczną, rock, pop, to tutaj tak naprawdę radzą sobie dobrze w każdej z tych, e, ga-, w każdym z tych gatunków. Moi drodzy, moim zdaniem Edifier R tysiąc sześćset T trzy zasługuje jak najbardziej na rekomendację, wyróżnienie opłacalności oraz odznaczenie designu, bo to są głośniki, które moim zdaniem w cenie około czterystu pięćdziesięciu złotych oferują naprawdę bardzo dużo, zarówno pod względem dźwięku, jak i samej jakości wykonania. Ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.